Dobry wieczór. E, Jadę sobie przez e, jedno z najbogatszych państw na świecie. No w sumie to jest królestwo. E, Jedno w sumie pierwsze, na pierwszym miejscu na świecie największym posiadaczem ziem jest Kościół katolicki. Nie wiem dlaczego. W sumie miał żyć w ubóstwie. A drugim to jest Królestwo Angielskie, znaczy United Kingdom, Anglia, England, jak to woli. Czym się wyróżnia ten kraj i te państwo, te królestwo? Oczywiście bogactwem. Jeżeli chodzi o motoryzację, można tutaj spotkać najnowsze, najbardziej wypasione samochody, najwięcej nowych, najnowszych samochodów, najdziwniejszych pod względem jakości, to znaczy bardzo dobrej, a dziwniejszych pod tym względem, że na pewno nie spotkacie tego w Polsce, takich samochodów. Najwięcej stuningowanych aut, najwięcej elektryków, około, około miliona czy ponad milion. W Polsce jest to bodajże, nie chcę skłamać, około sześćdziesiąt tysięcy. To już można sobie porównać, w jakiej czarnej dupie jesteśmy. I kolejny raz słyszę o tym kraju, o tym królestwie, że ludzie tu nie mają za co żyć. Pierwszy raz taka propaganda była za czasów rządów PiSu, premiera Mateusza Morawieckiego, Cywa Pinokio, który opowiadał, że Anglicy nie wiedzą, co pierwsze zrobić, czy kupić opał, czy jedzenie. Taka tu niby bieda była. Oczywiście jestem w tym kraju, co chwilę widzę, jak ci ludzie funkcjonują, na co ci ludzie sobie pozwalają. Polacy nie widziałem jeszcze dotychczas, żeby mogli sobie na tyle pozwolić. Z pewnością może jakiś tam odłamek jest społeczeństwa, ponieważ tu jest bardzo dużo emigrantów z Afryki, którzy tu przybywają i nie sądzę, żeby oni od razu sobie żyli w luksusie, ale z tego co widzę, ci, którzy tu są już dłużej, kilka lat albo kilkanaście, jeżdżą najnowszymi samochodami, najdroższymi, także raczej biedy tu nie ma. Miejscowości, to znaczy wioski, to wyglądają tu po prostu jak z bajki. A nie jest tak szaro-buro jak w naszym kraju. Bardzo często i najczęściej na takich wioskach domy są pokryte strzechą i Wszystko jest po prostu w najlepszej jakości. Ale zaraz na pewno ktoś mi napisze, że jak to przecież w Polsce się żyje bardzo dobrze. Oczywiście kolejny raz słyszę, że w Anglii to już teraz obecny rząd wciska, że w Anglii jest bieda i ludzie nie mają za co żyć. Nie wiem, czy to jest pod tym kątem robione, żeby e, uspokoić, e, uspokoić, stłamsić ludzi pod tym względem, że w Polsce jest coraz większa bieda, e, coraz więcej firm zachodnich ucieka. Teraz już słyszę, że P K P Cargo bankrutuje w sumie, bo to już prawie cztery tysiące ludzi ma zwolnić. Oczywiście na polski rynek, e, oczywiście polskie firmy bankrutują. Na polski rynek już dostała licencja, licencje ukraińskie koleje. Także po, pola, polskie firmy się wykańcza, a zachodnie firmy wchodzą i wschodnie do Polski. Kolejna kopalnia jest do zamknięcia. Całkowicie będziemy uzależnieni od wschodnich i zachodnich krajów. Także poprzedni rząd kradł na umór, to już po prostu w dziesiątkach miliardów, a obecny rząd, który obiecał, że będzie u nas pięknie, cudownie, będziemy mieli ulgi, co to nie zrobi dla ludności, dyma nas tak, że pewnie nie jeden Polak jak rano się budzi, to boli go dupa i pośladki i się zastanawia dlaczego, a to rząd go dyma. Także Donald Tusk, krzywa rudy przed wyborami, zachowywał się po prostu uśmiechnięty człowiek, pokazywał, jak to z rodziną, jak to jest, jaki on będzie wspaniały dla ludzi, a po wyborach kolejny faszysta, kolejny rząd, który nas dyma od kilkudziesięciu lat i nie wiem, czy ludzie powinni się w końcu obudzić i coś z tym zrobić, ponieważ dość, że nas okradają, to nas dymają i żyjemy coraz gorzej. Coraz więcej zachodnich firm ucieka, zwalniane jest po kilkadziesiąt, po kilkaset osób i to już jest w dziesiątkach zachodnich firm, które uciekają z Polski pod tym względem, że mamy najdroższy prąd w Europie. Teraz od lipca będziemy mieli jeszcze, jeszcze dużo droższy. Porównując Francję, to ma-, mieliśmy pięć razy droższy, teraz będziemy mieli około osiem razy droższy.
E, we Francji, nie wiem jak to jest tam liczone, e, ta cena hurtowa, ale u nas wychodzi około sto dwa czy sto trzy euro, a we Francji jest dziewiętnaście, a teraz będziemy mieli ze sto sześćdziesiąt, ze sto siedemdziesiąt euro e, za tą samą cenę hurtową. Także zobaczycie, co się stanie w sklepach, e, jaka będzie bieda. Już jest, a, bo było za czasów PiSu było to ponad y, milion sześćset tysięcy ludzi żyło w skrajnym ubóstwie, a teraz będzie totalna czarna dupa, już się zaczyna czarna dupa. I to podziękujemy teraz tamtemu rządowi i temu, co dalej rozkrada Polskę, wyprzedaje polskie firmy, wykańcza polskie firmy. Eee, na przykład piekarnia, która przed wprowadzeniem podwyżek przez PiS gazu płaciła za gaz tam około chyba tam było cztery do sześciu tysięcy. Zapisu tej piekarni wzrosło do trzydzieści pięć czterdzieści tysięcy rachunek za gaz, a teraz kolejny rachunek przyszedł za miesiąc ponad dwieście tysięcy. To oczywiście na rynkach światowych gaz nie drożeje, tylko tanieje. A z jakiej okazji my mamy takie podwyżki? Chyba może każdy się domyśleć, po to, żeby wykończyć nasze firmy i żeby zachodnie weszły na polski rynek i wykończyły wszystko. Ma, mają być giganty, nie małe firmy, tylko mają giganty rządzić światem.
Za trzy kilometry trzymaj się prawej strony.
Także zapraszam na ponowne informacje z kraju i ze świata. Mam na imię Grzegorz i życzę Wam spokojnego wieczoru. Pozdrawiam.